Hej, czy ktoś widział moje buty?
O, te, które masz na nogach?
No proszę bardzo, dziękuję. O wow, czy to nowe kredki?
Kindi Kids! Dzisiaj jest dzień kempingu wewnątrz, jej!
Wow!
Zanim zaczniemy, musimy przygotować kilka rzeczy. Potem wyruszymy na przygodę kempingową pod wezwaniem Tęczy Kindi. Kto jedzie z nami?
My!
O czymś zapomniałam? A, nie wyczyściłam zębów! Higiena jamy ustnej przede wszystkim. Zaraz wracam!
I super! Teraz trzeba już tylko zrobić zakupy na kemping w naszym zabawkowym sklepie. To wy będziecie kupować, a ja będę sprzedawać. Macie tu pieniądze. Mam tylko dwie monety. Przepraszam was. Donatina, kup proszę dżem i koktajl.
To łatwe. Tylko sobie powtórzę 3 razy. Dżem i koktajl. Dżem i koktajl.
Jej! Rainbow Kate, możesz kupić tęczowe babeczki i lody?
Jupi, jupi. Zapamiętam to w tęczowym wierszyku. Babeczki i lody muszę kupić dzisiaj. Tak bardzo się cieszę, że zaraz zacznę fikać.
A Marshmallow, ty kup poduszki i truskawki.
Okej. Chyba to zapamiętam. Chociaż nie mam na to żadnego dobrego sposobu.
Płaci pani jedną monetę. Cink, cink. A Marshmallow, a ty nie miałaś kupować zapasów na kemping?
O, tak, już idę na zakupy. Bardzo mi się podoba kolor tej ściany Pika-Pap. Co to za kolor?
Wydaje mi się, że różowy.
Tadam! I gotowe.
Świetna robota, Rainbow Kate.
Blup, blup.
Płaci pani jedną monetę.
A gdzie się podziała Marshmallow?
Czy jej zadaniem było łaskotanie bananów?
<laughs> Masz łaskotki?
Hej, Marshmallow, zastanawiałyśmy się, czy już skończyłaś. Czy możemy już wyruszyć na kemping?
Przepraszam, już się za to biorę.
Słyszałaś o orzechach, które się same malują? Dziwne, co? <laughs>
Ale czy te żarty pomogą mi sobie przypomnieć, co miałam kupić?
Prawdopodobnie nie.
O, ja ciągle o czymś zapominam. Nie ma w tym nic złego. Wtedy pomagają mi kolorowe magnesy. Każdy coś oznacza. Przyklejam je i voilà!
Ale ja nie jestem z metalu.
<laughs> Jasne, że nie, ale możesz używać naklejek do zapamiętywania. Po prostu naklej sobie coś na rękę, a potem odklej, jak to zrobisz.
Świetny pomysł! Dzięki, Berry Chill!
<laughs> Okej, nie tak mocno.
Zadania wykonane!
Moc tęczy! Wiedziałyśmy, że się uda!
Uuu, czy to nasz namiot?
<laughs> Tak, Marshmallow. Drzemka w namiocie będzie najlepsza. Rainbow Kate, może opowiesz nam jakąś bajkę kempingową?
Dawno, dawno temu był sobie fioletowy pingwin, który rymował. Nazywał się Chicken. A nie, to nie tak. Nazywał się Rainbow Ray i ciągle chciał się bawić.
Czy ja dobrze usłyszałam, że powiedziałaś...
Właśnie tak.
No to tańczymy, Rainbow Kate. Zabawa! Czy ty wiesz, jak się bawić? Tak, ja wiem, jak się bawić. Czy ty wiesz, jak szaleć? Tak, ja wiem, jak szaleć. Pokręcicie głowami? Pokręcimy głowami. Zakręcicie nóżkami? Zakręcimy nóżkami. Pobujacie biodrami? Pobujamy biodrami. My tańczymy i schodzimy do sukienusi. Zabawa! Czy ty wiesz, jak się bawić? Tak, ja wiem, jak się bawić. Czy ty wiesz, jak szaleć? Tak, ja wiem, jak szaleć. Tak, ja wiem, jak szaleć. Zobaczycie, uwierzycie. Tak, ja wiem, jak szaleć. Pa, pa, pa!